Wyścig. Nie, nie skaczcie jeszcze.
I my surfujemy.
Dobra, już. My już nagrywamy.
W ogóle surfujemy po necie. <laughs>
Dobra.
Dobra.
Skaczemy?
No.
Tam, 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 tam.
Oj.
Chodźcie tam. 3, 4, w tamtą stronę.
Skaczemy. Dawaj, skacz.
Lecimy. Widzicie? Za mną. Chodźcie, lecicie za mną. Bo ja znalazłem coś ekstra.
Ja lecę. Uff.
Five Nights at Freddy's. A tam jest Chica. To jest Chica.
Ja jestem na łapie.
Paka Chica.
Chica, Bonnie. I to jest Springtrap, czyli Golden Bonnie.
Bonnie. No, Golden Bonnie.
Dobra, stańcie koło mnie i lecimy na trzy. Raz, 10, 9, 8, 7, 6,
Czekaj, no jestem.
Ej, czekajcie, home.
5, 4, 3,
Dobra.
No stawaj.
Czekajcie.
2, 1. Róbcie to, co ja. I lećcie za mną.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
Muzykę musiałem przyciszyć, żeby was było słyszeć.
Kurde, nie mogę już dalej lecieć. Teraz lecicie za mną. Ustawiamy się.
Okej. Ja tyłem polecę.
Jaki super dom znalazłem.
Ja też.
Start.
Ej, czekajcie! Ja dopiero na home.
Ej, ej.
Lecimy teraz za mną.
Skrzydło mi się zepsuło.
Lecicie teraz za mną.
Skrzydła mi się zepsuły. Nie mogłem już polecieć w górę.
Ja obserwuję teren, co jest gdzie. Jakiś zrąbany domek. Tutaj tak samo. To też.
Co?
Ja muszę sobie coś zjeść. Ty.
Dawid!
Ty. Ty. Gry. Daj coś do jedzenia. Nie ma.
Ej, jest administrator.
<laughs>
Dobra, lecimy.
Tryb gry 1. Ja muszę sobie coś do jedzenia wziąć.
Nie, odpięty jest. Odpięty i proszę.
Tryb gry 0. Okej.
Bo robię ała, ała.
Ej, ustawiamy się i lecimy.
Robisz sobie ała, ała, potem mama będzie nas biła.
Chodź, Pitcher. Masz coś do jedzenia. Zjedz coś.
Nie ma, tak? Bo się nie wiesz.
Idź. Idźcie.
Tala! Nie.
Tarkuś!
Ona się wiesza na rogu.
No! Dawid!
Co? To nie ja.
Mhm. Nie byłem. Tarkuś, co?
Zginąłem.
Nie idź. No widzę, pobieram twoje itemy za to.
Kurde! Zaś, spadłem.
Będę leciał z tarczą.
Ej, ja też chcę.
To jest coś nowego. Patrz, patrz, jak to wygląda, patrz.
A nie, szefa trupy.
To bandzi.
Zdążyłem. W ostatniej sekundzie zdążyłem włączyć sobie tryb gry.
Elektry.
A co ja chciałem sobie wziąć?
Talka! Zostaw to wszystko!
Tara!
Anka chce, chciałem.
Ja nic nie robię. Ja tylko patrzę. Cześć, chcesz starczy? A masz.
A mam pomysł. Patrz na to. Czy to jest prawda, czy nieprawda?
Wy. Zostaw tę przyduszkę.
Bo gościu tak sobie zrobił.
Właśnie nie zauważ sobie co robi.
Nie wiem, jak to gościu zrobił, ale był czarny promień.
Czarny?
Czarny. A otoczył to ziemią.
Ziemię masz taka ciekawa.
Czekaj. Ej, nie, nie, nie rób, nie rób. Ja chcę to zrobić, ja chcę to zrobić.
Ej, dodaj mnie do działki.
Dobra. Jak się
Nie
Nie macie.
Nie chcę cię tu.
Napisz, Kacper, jak się to dawało.
Właśnie powietrze.